Witajcie bardzo serdecznie. Na wstępie, jeśli jesteś nowy, nowa, zapraszam Ciebie do subskrybowania mojego kanału oraz nabijania wyświetleń i przepraszam za kaszel, jak coś, jeśli się pojawi. Dzisiaj w ankiecie wygrany odcinek, aczkolwiek nie powiem. Walka była zacięta, plany na sezon uzyskały 24%, pogoda jak coś zaczęło 32%, wygrało z przewagą 12% kolej i jak to się wszystko zaczęło, więc cofnijmy się do mojego dzieciństwa. Nie nagrywałem wtedy pociągów, bo nie miałem telefonu ani nic. Po prostu w świecie zainteresowałem się pociągami za dzieciaka już. Chodziłem na dworce. Z tego powodu, jeśli chodzi o nagrywanie pociągów, to to się zaczęło tak naprawdę w roku 2020, kiedy to babcia mnie po prostu ponagliła do tego, żebym po prostu zaczął nagrywać i nagrałem pierwsze swoje składy, pierwszą mijankę, która ma ponad 4000 wyświetleń w tej chwili już. Zapraszam do niej i do innych filmów kolejowych, i nie tylko kolejowych. W tej chwili niestety siedzę na kwarantannie, bo miałem po prostu kontakt z osobą zarażoną, więc nie mogę wam nagrywać pociągów. A później chciałem wam nagrywać już po szkole, ale nie mogę nagrywać, bo nam walnęli naukę zdalną, więc podejrzewam, tam kilka razy się zdarzy, że pojadę do... <clears throat> Jak będę dobrze się czuł, to pojadę do Nakła i wam nagram, a jak nie, to dopiero w marcu będę nagrywał pociągi. <laughs> Niestety. I tak naprawdę tak to się zaczęło. Moje nagrywanie z pociągami zaczęło się w 2020. Wtedy też się zainteresowałem linią kolejową numer 281. W zasadzie interesowałem się nią już od 15 roku, ale nie nagrywałem, bo po co? Nie pomyślałem, żeby stworzyć kanał na YouTube i zacząć nagrywać, ale dobra. No nic. Pozdrawiam i widzimy się wkrótce. Cześć! <laughs>